Witajcie, dawno mnie nie było, ale teraz już jestem, więc przyszedł czas na omówienie drużyn Red i Blue. Miałem to zrobić już dawno, ale robię to teraz. Anyway, postaram się, aby znalazło się tu wszystko, co musicie o nich wiedzieć. Zacznijmy od mojej ukochanej Zjednoczonej Ligi Budowniczych, inaczej mówiąc Blue. Jest korporacją stworzoną przez Blue Tarcza Mana, specjalizującą się w budownictwie. Blue kontroluje połowę światowych rządów, prowadzi ją zła kobieta znana jako administratorka. Pod przekonywującym zewnętrznym wyglądem ich baz operacyjnych można znaleźć komputery, satelity, pociski oraz instalacje rakietowe. Konflikt pomiędzy korporacjami Red i Blue rozpoczął się od sporów pomiędzy pierwotnymi założycielami firm, lecz aktualny powód ich walki z obiema firmami pod kontrolą administratorki jest nieznany. Red i Blue intensywnie rywalizują między sobą, prawie wszystkie potyczki pomiędzy nimi szybko zmieniają się w brutalną, a nawet śmiertelną przemoc. Przyjaźń między firmami jest surowo zakazana w kontrakcie najemniczym. Pomimo tego żołnierz z Blue i Demoman z Red szybko zostali przyjaciółmi po spotkaniu na targach broni balistycznej. Jednakże po zauważeniu tego faktu przez administratorkę zostali zmuszeni do zabójczej rywalizacji o tajemniczą nową broń, obiecaną za wygranie walki. Zmieniło to ich przyjaźń w krwawą wojnę. Blue preferuje bardziej przemysłową architekturę i choć sposób ubierania się jest raczej liberalny pod względem kroju, wymagane jest, aby pracownicy nosili ubrania w niebieskim kolorze dla łatwiejszej identyfikacji. Dotyczy to również zabarwień działek strażniczych. Red, inaczej mówiąc niezawodna eskawacja i wyburzanie, jest korporacją stworzoną przez Redmonda Mana, specjalizującą się w wyburzaniu. W rzeczywistości Red kontroluje drugą połowę światowych rządów, też prowadzi je tak zwana administratorka. W ich bazach również można znaleźć komputery, satelity, pociski oraz instalacje rakietowe. Obie korporacje zarządzają swoją połową świata za pomocą mocno zdyscyplinowanej armii biurokratów. Na każdy problem niemożliwy do biurokratycznego rozwiązania zostają wezwani najemnicy, aby go rozwiązać przy użyciu brutalnej siły. Red używa bardziej rustykalnej architektury, podobnie jak w przeciwnej drużynie wymagane jest, aby pracownicy nosili ubrania w czerwonym kolorze dla łatwiejszej identyfikacji. Pora na ciekawostki. Drużyna Red jest twarzą Team Fortress 2. Pojawia się ona częściej niż Blue na materiałach promocyjnych. Jest to również drużyna, która zawsze wygrywa w filmach z serii Poznaj drużynę. Pomimo nazwy, zadaniem Red jest często obrona punktów kontrolnych i zatrzymywanie wózka z ładunkiem. Jednakże ich punkty są często połączone z bronią masowego rażenia, co może w pewien sposób to usprawiedliwiać. W oficjalnym sklepie Valve można kupić parę rzeczy związanych z jedną z drużyn, na przykład pluszowa bomba w dwóch kolorach, czy czapka z logiem jednej z nich. Chętnie się dowiem, która z drużyn jest według was lepsza. Sekcja komentarzy należy oczywiście do was. Tak jeszcze na sam koniec chciałem zaprosić was do dołączenia na mojego Discorda. Tu Forteca Bado. Często jestem tam ja, jak i Przemek na głosowym, więc zawsze można z nami pogadać czy pograć. No to tyle. Do następnego odcinka.